Witajcie kochani, witam Was serdecznie. Jestem już po pracy, ale się wrócę i wybiorę się, słuchajcie, na sklepy używane i zabieram Was ze sobą. Zobaczymy, co znajdziemy na rowerku. Wezmę sobie rowerek ze sobą, pokazuję Wam, co tam się dzieje na tym moim tarasie, ale chyba od ostatniego razu nic się nie zadziało. Jedynie deszczyk trochę popadał, ale to dobrze, nie trzeba podlewać. Słuchajcie, zapraszam Was na sklepy używane. Co my tu dzisiaj mamy? Zobaczcie, nowy zestaw do ryb. Fischbesteck za 8,50 na ile osób? Na 6. Takie dwa zestawy, całkiem ładne. Nie wiem, co to warte. Jakaś firma Monogram, nie znam. Nie mam pojęcia. 8,50. Myślę, że to nie całkiem zła cena jak na nowe. Co tu jeszcze jest? To jest fajne. Lubię takie starocie. Chociaż, o patrzcie, to jest VilleroyBoch. Zobaczcie, nie mogę. 12,50, dlatego taka cena. Piękny. Co my tu jeszcze dzisiaj mamy? Tu jaki wielki kubeł. Kubeł, co ja gadam, kubeł. Chciałoby się powiedzieć słoik, ale to jest... A, tutaj w środku jest taki, wiecie, że z tego potem można nalewać taki kurek. Słoik, tutaj można coś górę zamknąć, taka pokrywka za 4,50, to jest fajne. Fajne. Taki jakiś kompot można w tym zrobić, myślę. Tu mamy taki pojemnik na rybę. O, jest ryba narysowana, wytłuczona. 7,50. O, tutaj. Co my tu mamy? Dalej szukam talerzy na działeczkę. Dalej szukam jakichś szklanek. 2,50 chyba sztuka. Ale szukam, wiecie, takich zwykłych. O, takie by mogły być, ale te były po 70 centów, pamiętam, w Ikei, więc dlaczego mam za nie płacić euro? Bez sensu. Tak samo te.
Te kosztują, nie wiem, są sklejone razem. Wszystkie kosztują euro, czy jak? Bo jakby wszystkie kosztowały euro, no to by się opłacało. Muszę zapytać. Tu jeszcze mamy też z tej serii chyba. One są z Ikei. Czy euro? Co tutaj mamy? A coś tu widzę. Ach, to już ostatnio widziałam. On jest tak podobny do tego Thomasa. Thomas Trends. Ten model się nazywa. Ale to nie jest, to jest Bauschor. Co tu jeszcze jest? Wiecie, że szukam kubków, ale się mogą różne inne rzeczy też trafić. Do kempingu parę rzeczy szukam. Tu mamy Butlers euro, takie dziwne, pogięte. A tu jeszcze jest coś ładnego. Śliczne. Bezmarkowe, że tak powiem, chyba. W każdym razie nie ma sygnaturki. Nie ma za 3,50. Za 3,50. Wam powiem, że pasków to wam jeszcze nie pokazywałam, ale tu mam taki pasek. Nie wiem, czy on jest z prawdziwej skóry, ale zobaczcie, jak on jest zrobiony, jak jakościowo jest zrobiony. No to na pewno nie może być byle co. Czy tu jest jakaś marka? Piękny ten pasek jest. Nie widzę tu żadnej marki, ale 6,50. Piękny, naprawdę. Czasem warto zwracać na takie rzeczy uwagę, bo z tych starszych rzeczy można kupić coś bardzo wartościowego. Tu jeszcze mamy taki fioletowy, chyba też starszy. Taki. Teraz jestem w następnym sklepie i co my tu mamy? To już kiedyś widziałam. To jest taki bardzo ładny zestaw kobaltowy, zobaczcie. Eschenbach. Każda część jest w innej jakby cenie, ale jest trochę tego. Jeszcze nie zostało wysprzedane za euro 50 sztuka. Dzbanek kosztuje 6. Tu mamy takie coś innego. Mitertaś też euro 50. Zobaczmy te filiżanki z bliska.
No, trochę jest wytarty. Złoto jest wytarte. O, tak wygląda. Ale ładne mimo wszystko. Co tu jeszcze jest? Jakieś talerze. Ja szukam talerzy, wiecie, że szukam talerzy. Tu mamy mlecznik. A tutaj mamy takie o filiżanki po 30 centów. O właśnie, to może są filiżanki właśnie dla mnie. Do kampera. Takie by się być może przydały po 50 centów. Dobra cena. Musiał się zastanowić, czy byłyby ok. Tu mamy też takie talerze. O, te byłyby dobre też, tylko są tylko 3 sztuki. Tu mamy trochę dzbanków. Takich. Ten jest ładny. Bardzo ładny. Co to jest? Wochenstrauss Johann Zeltmann Weiden. I on kosztował 4,50. Tu jakaś wersja. Wersja, co to jest w ogóle? Cztery pory roku. Stuttgart. Nie wiem, nie znam tego. To już chyba miałam w ręce kiedyś. To jest Weimar, Katarina. Ale tylko jedna sztuczka. Jedna sztuczka, jak ja to nazwałam. Jedna sztuczka. Tu mamy chyba Fürstenberg. On też tu długo leży, ale cena też jest wysoka. 4,50 sztuka. Co tutaj mamy? Takie fajne miski. VilleroyBoch. Bezcenne. Nie, 5,50 to ta będzie droższa. Ta większa tutaj to też VilleroyBoch po euro 50. To takie typowe, typowe kubeczki, jak w hotelach są małe. To wygląda jak Hutschenreuther, ale jest Fürstenberg. Hutschenreuther często miał przyklejone. Jak się to ściąga? Nie da się ściągnąć. Hutschenreuther często miał taką różę tu na górze. Tu mamy jeszcze takie talerzyki. Zobaczmy, w jakiej cenie. Po euro. Ja sobie, że tak powiem, wystawiłam taką granicę, ile mam zapłacić za talerze. I to jest 50 centów za sztukę, także dalej szukamy.
Tutaj mamy jakieś fajne talerze. 4,50 sztuka. Zobaczmy sobie je. Ten jest po euro 50. A ten jest przywieziony z Egiptu. O, jest coś ciekawego. 6,50 i to jest Bradex. Bradex, tak to się nazywa. Ciekawe. Takie wytłaczane. Oj, zobaczcie, jaki tu jest ładny. Za 3,50 z takimi rączkami. Taki kryształ, taka misa. Może być to. To może być cukiernica bardzo ładna. Zobaczcie. Piękna. Naprawdę piękna. Chyba sobie ją wezmę. Taka zupełnie wyjątkowa. Co tu jeszcze jest? Chyba sobie muszę koszyk przynieść. Bo mi to ktoś weźmie. Tak wziąłem sobie koszyk. Wzięłam sobie. Widzę? A tutaj mamy jakieś takie małe... A to już chyba pokazywałam kiedyś. Chyba już tutaj nic nowego nie ma. Tu mamy na pewno VilleroyBoch za 9,50. Taki o zestaw. Tu mamy kufle przeróżniaste. Co tu jeszcze widzimy fajnego?
O, tu mamy taką ładną filiżanosię Kaiser za 2,50, bardzo tanio. Jest ona gdzieś uszkodzona? Chyba nie. Bardzo ładna. Słuchajcie, jak miśnia zrobiona, albo Hutschenreuther. Czemu ona taka tania jest? Za tania na to, czym jest. Weźmiemy ją sobie. Tutaj mamy taki stary pojemnik. Wzór słomkowy za 3,50. I tu mamy taką wazę za 5,50, ale bez pokrywki. Co tu jeszcze jest? Takie miski. Ale ja takich misek nie potrzebuję. Ta jest bardzo ładna. To jest stary VilleroyBoch. Tak, za 15,50, ale trochę kosztuje. A tutaj na dole, a co to jest? Co to jest? Markt w Bremen. Taka podkładka, wiecie, za euro 50. A tutaj na dole chyba nie ma nic ciekawego. W sumie to te są fajne talerze i bym je wzięła. To jest... Co to jest? Balforial? Balmoral? Nie znam tego, powiem szczerze. Ale to jest chyba fajans, bo czuć. 2,50 euro. Żeby było ich więcej i żeby były tańsze, to bym je wzięła. Tu mamy jeszcze coś fajnego. Zobaczcie, jaki fajny dzbanek. To nie jest srebro, tylko metal i to kosztuje 19,50. Więc trochę kosztuje. 4 części za euro. A moi drodzy, właśnie spotkałam moją Wickę, która się przywitała i powiedziała, że mnie ogląda na YouTubie. Było mi bardzo miło. Także słuchajcie, pozdrawiam panią Wickę. Jak mnie ogląda dzisiaj?
Zobaczcie, co ja tutaj wyszukałam. Wyszukałam sobie, ja już takie mam. W sumie to ciężko je dostać. Chyba opowiem Wam o nich więcej w domu, bo sobie tu parę powybieram. Tu mamy chyba coś włoskiego za 2,50. Tak mi się wydaje, że to jest włoskie. Euro 50. Ale ładna. Ładna, nie? Taka bardzo delikatna, z gruszką. To też chyba to samo. I pisze Made in Italy, więc jednak włoskie. Patrzcie na ten zestaw tutaj. To jest jakaś kamionka, coś takiego, ale jest po 30 centów. Myślę, że jest dość bardzo trwałe. I chyba se to wezmę, bo jest tanie, 6 sztuk. Co prawda czerwone, chyba bym czerwonego nie kupiła do końca, do domu. Ale słuchajcie, na działeczkę do kempingu się nada i niedużo kosztuje. A tu w tym można jakiś dżemik podać, albo majonez, albo masło. Też się przyda. Witajcie kochani, witam Was serdecznie ponownie, w tym samym filmie ponownie. Słuchajcie, co kupiłam? Zrobimy sobie zestawienie, trochę tych rzeczy jest, takie, no nie wiem, musicie sami osądzić, czy są inne niż zwykle, czy nie są inne niż zwykle. Pokażę Wam, słuchajcie. Parę rzeczy jest na działeczkę, czyli do domku naszego, do kempingu w zasadzie, bo na kempingu będziemy spać, jeżeli będziemy tam coś robić, więc przydadzą tam się, słuchajcie, szklanki, jakieś talerze, jakieś widelce, sztućce i tak dalej, i tak dalej. Założyłam sobie, że będą to rzeczy bardzo tanie, żeby nie wydawać pieniędzy niepotrzebnie, bo one tam pewnie zostaną. Słuchajcie, czasem jak już będzie dom wyremontowany, to właśnie tak będę zła chyba. Jak dom będzie wyremontowany, to słuchajcie, ten kamping będzie nam służył do prawdopodobnie różnych rzeczy, chociażby kogoś przenocować, jak będzie u nas jakby w gościach. Myślę, że to nie będzie głupi pomysł. I te rzeczy, które właśnie kupię, sam zostaną i sam sobie będą od czasu do czasu oczywiście je się jakoś umyję, w sensie od czasu do czasu, nie od czasu do czasu, tylko Trzeba wymyślić jakiś sposób, żeby je myć. I myślę, że kupię jeszcze dodatkową miskę, którą będę w zlewie wstawiać, bo jeszcze nie wiem, jak tam będzie woda funkcjonować, czy tam jakaś woda będzie podłączona, czy nie. Trudno w tej chwili to powiedzieć. W każdym razie będą myte nie od czasu do czasu, tylko po użyciu oczywiście. Słuchajcie, co kupiłam? Już Wam pokazuję. Kupiłam 6 takich talerzy. Szukałam ich w sumie, ale wiecie co, w sumie to nie ma sensu ich szukać, bo to nie jest żaden staroć. One też są dość mocno troszeczkę z wierzchu wytarte. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Może tak mocno nie są wytarte, ale nie ma znaczenia. Myślę, że to jest jakaś kamionka, tak mi się wydaje. Ma taki przynajmniej dźwięk. Mam ich 6. Może jak mi się jeszcze uda gdzieś jakieś tanie dostać, to może jeszcze 6 dokupię. Zobaczę, te kosztowały, słuchajcie, 30 centów za sztukę. Myślę, że są całkiem fajne. Szczerze to gdybym miała je kupować do domu, to bym ich nie kupiła. <clears throat> Po pierwsze dlatego, że są czerwone, a czerwony to tak, owszem, ubiorę coś na siebie czerwonego, ale już talerze to nie do końca, chociaż one wcale nie są brzydkie. Jak najbardziej, są bardzo ładne. Może powinnam się przekonać do czerwonego koloru. Słuchajcie, do tego jeszcze były takie miseczki, one też były po 30 centów, więc je wzięłam, bo wcale nie są takie brzydkie, powiedzcie sami. Nie są takie brzydkie, myślę, i posłużą nam, bo to nie jest takie byle co. Czasami, wiecie, się bierze porcelanę jakąś do ręki, jakieś szkło i widać, że to takie byle co, trąci się, już tego nie ma, a to naprawdę jest jakościowo bardzo dobre. Pomyślałabym w dotyku, że jest to Schramberg Tirol, jest taka seria zielono-pomarańczowo, coś tam, coś tam, różne, różne kolory tam są. Nie wiem, czy oni mieli serię czerwoną, być może, bo to jest takie trochę w dotyku właśnie jak ta seria, ona też jest bardzo trwała. Także no, 6 talerzy i 4 takie miseczki. Myślę, że do kempingu jak w sam raz. To jest jedna rzecz. Potem jeszcze kupiłam takie, mówię, dzisiaj jest taki wyjątkowy odcinek, bo to są rzeczy na działkę, więc nie są jakieś stare, stare, ale stare też będą. Albo takie, wiecie, bardziej starocie, nie? 6 takich szklanek z Ikei za euro. Wszystkie za euro. I 5 takich kubków. Nie mają nic, ale myślę, że to też jest Ikea prawdopodobnie. Być może starsza, gdzie jeszcze nie dawali takich sygnatur na dole. Zresztą one się spierają, zmywają w zmywarce, więc być może, że się zmyły. Mam 5 takich kubków, one były po 50 centów sztuka. Co ja jeszcze mam? I mam, słuchajcie, sztućce. I o sztućcach miałam Wam parę rzeczy powiedzieć. A mianowicie, już Wam pokazuję.
Mam też sztućców, słuchajcie, 8 widelczyków małych, dwie takie łyżki i mam 5 łyżeczek małych. Nie, mam jeszcze, no przydałoby się chociaż na 6 osób mieć, nie? Ale co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że przyjrzyjcie się, jak one wyglądają. Zwykłe łyżki, zwykłe sztućce, nic tu nie ma ciekawego. Piszę, że to jest rostfrei, czyli to jest nierdzewka. Ale do czego zmierzam? Że te łyżki, w ogóle te sztućce używałam jako dziecko, u kogoś w domu, u kogoś z rodziny w domu i po prostu one są bardzo trwałe, nie są jakieś drogie prawdopodobnie, były produkowane prawdopodobnie w produkcji masowej gdzieś. Nie szukałam ich jakoś specjalnie, bo to nie jest naprawdę nic drogiego, ale one nie zmieniają kształtu, nie zmieniają formy, nie zmieniają koloru, z nimi się nic nie dzieje, ale mogą być, słuchajcie, myte w zmywarce 1000 razy, milion razy i nic się z nimi nie stanie. I takie właśnie chciałam mieć do kempingu, bo wiem, że nic im się tam nie stanie. Nie kosztowały dużo, słuchajcie, część mam po 10 centów za sztukę, a mianowicie te łyżeczki, one były po 10 centów za sztukę, a widelczyki i dwie łyżki były po euro za sztukę niestety, bo tam była taka cena, ale ja wiem, że to warto, bo one są po prostu wartościowe, z nimi się nic nie stanie, także wzięłam. I mam jeszcze dwie rzeczy, a mianowicie piękną, piękną filiżankę. To akurat jest piękny rarytas, taki, który pasuje jakby do tego kanału bardziej niż IKEA, jak najbardziej. Trochę taka mała miśnia, powiedzcie. Słuchajcie, takie filiżanki z takimi, że tutaj to uszko się tak rozdziela. To robił Hutschenreuther, robiła Miśnia i być może jeszcze jakieś inne manufaktury typu Kaiser, bo to jest Kaiser. Dziwię się, że ta filiżanka kosztowała tylko, naprawdę tylko 2,5 euro. Zaraz Wam pokażę cenę. O, tu jest cena. Bardzo się dziwię, dlatego że no, wyjątkowa filiżanka. Jeszcze raz Wam pokażę. Oczywiście cieszę się, jak taką filiżankę kupuję za taką cenę, wiadomo. No ale cena szokująca, naprawdę piękna. Ona ma też taką scenkę rodzajową, widzicie? Tak to wygląda z jednej strony tak, z drugiej strony troszkę inaczej.
Z drugiej strony są takie dwa, albo to jest taki pałac, pałacyk, coś takiego. I tu jeszcze coś takiego jest. Także 2,5 euro, Kaiser. Słuchajcie, super cena i super jakość. I ostatnią rzeczą, słuchajcie, jest lampa. Tą lampę wzięłam dosłownie w ostatnim momencie, dlatego nagrane jest dosłownie 5 sekund przy kasie, jak jeszcze jej nie zdążyłam zapakować, żeby była na filmie, bo ją w ostatnim momencie zauważyłam i pomyślałam sobie, że ona by super pasowała na suficie w przedpokoju w domku kiedyś, a kosztowała tylko 6,5 euro. Mówię, chyba nie jest za ciężka, to ją wezmę. Chyba jest też z mosiądzu. Ja ją Wam pokażę, jak ona wygląda. Myślę, że jest bardzo ładna. Słuchajcie, u nas w domku są sufity w tej chwili nie za wysokie, ale to się zmieni. W tej chwili jest 2,25, więc długich, wysokich, zwisających lamp nie mogłoby być, ale ona mówi, ona nie jest naprawdę wysoka, ona ma może z 15 cm, taki typowy plafon trochę i myślę, że będzie tam spokojnie pasować. Sufity i tak będziemy podwyższać, więc ta lampa jak najbardziej będzie tam pasować i myślę, że warto ją było wziąć. Trochę w internecie ich jest. Pisało, że jest bezmarkowa. Nie wiem, czy to prawda. Na jednej stronie pisało, że to jest mosiądz, na innej, że to jest brąz pokryty złotem. Trudno się doszukać, ale tak jak mówię, nie siedziałam nad tym Bóg wie ile, bo będzie u nas w przedpokoju wisieć, więc nie potrzeba mi w sumie jakiejś nie wiadomo jakiejś informacji na temat tej lampy. Jest ładna, kosztowała 6,5 euro, więc myślę, że super cena. Tak po troszku, po troszku, słuchajcie, nazbieramy różnych rzeczy. Co prawda z meblami to musimy czekać nie wiadomo ile jeszcze, bo meble jednak to duże gabaryty, nie wiadomo gdzie to trzymać, przynajmniej na razie nie ma gdzie, ale może kiedyś, jak już będziemy tak daleko z remontem, że już będzie można je zacząć kupować. Kto wie, zobaczymy. Mamy jeszcze trochę czasu, także słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się podobało, że mieliście przyjemność z oglądania takich właśnie sklepów używanych. Ja Was zapraszam do komentowania i do subskrypcji i widzimy się w niedzielę, tym razem na Flohmarkcie. Pa!